Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus, mówiąc o starym i nowym ubraniu, czy starych i nowych bukłakach, ma oczywiście na myśli Stary Testament i Ewangelię. Dobra nowina, którą przyniósł, była wypełnieniem Starego Testamentu, ale rozrywała jego ramy. Stąd tak trudno było wychowanym w wierze pierwszego przymierza przyjąć nowość nauki i całego stylu Jezusa. My, niby wychowani na Ewangelii, mamy podobny problem. Owszem, coś dzięki wychowaniu z nauki Jezusa przyjęliśmy. To jednak zawsze tylko pewna lepiej czy gorzej przekazana tradycja. Gdy stykamy się z dobrą nowiną taką, jaka jest, próbujemy wepchnąć ją w ramy tego starego. Jej nowość, świeżość tamte stare ramy rozsadza, wydaje się zbyt radykalna. Mówimy wtedy, stare jest lepsze. I to jest nasz błąd. Jeśli chcemy być uczniami Jezusa, musimy zawsze być otwarci na ciągłą, zaskakującą nowość wezwań, jakie stawia przed nami Ewangelia.